Siema, Gabor z tej strony, a to jest gra o S C P o nazwie S C P Enigma, e, pobrana za darmo z Game Jolta. Jestem bardzo tej gry ciekaw, ponieważ przypomina mi ona dosyć mocno S C P Unity. Oprócz tego, że jest robiona na Unity, to te logo i kolorystyka jest taka S C P Unity'owa, więc lecimy. New Game, Player Name, Gaborowaty, Map Seed, osoby, cokolwiek. Nie wiem, czy to jest kolejna gra z kategorii wymom przechowawczy, hurdur, wybuchy, pościgi, dobra, mruganie pod spacją. Yy, bardzo duży sens, no ale chyba będę musiał grać z takim sensem. To sobie go trochę zmniejszyłem w myszce. Yy, I widzę, że muszę trochę podgłośnić gierkę, bo na początku była turbo cicha. Dobra, no co, mruganie pod spacją, sejwowanie nie wiem gdzie. Stylistyka, no jakiś S C P Unity remake. No i zobaczymy, co tu się robi, siema. No, ja się czuję, jakbym grał w S C P Unity remake. Nie wiem, czy... No, <laughs> hej, takie pomieszczenie było jeden do jeden w S C P remake. Można biegać. Inwentarza chyba nie ma, mapy, nie wiem. No, przekonamy się. E, link do gry macie w opisie. Ej, bo to jest jeden do jeden S C P remake. Halo, ja nie przysięgam, ja nie odpaliłem S C P remake. Przecież to jest dosłownie pomieszczenie z S C P remake, te pierwsze z mrugaczem. S C P Foundation. Kucać też nie można.
This is administration office floor.
Tam też było takie radio.
Come in, please. You've lost contact.
Ty, bo to jest jakiś, nie wiem, fangame, fangame, ja nawet nie będę sprawdzać teraz. Link do gry macie w opisie. No ale zapowiada się ciekawie i górnolotnie. Chciałem skoczyć pod spacją, a to jest mruganie pod spacją. Właśnie tak, jesteśmy już w normalnych czasach. O, coś strasznego chyba idzie. Przynajmniej są straszne dźwięki. Tak to brzmi, jakby były straszne dźwięki. Chyba już uciekają straszne dźwięki. Są tak straszne, że trochę ściszę tą grę, bo się boję. Dobra, nie mam ekwipunku, więc nie wiem, co się będzie robić. No póki co, no co, chodzę i podziwiam widoki. <laughs> Może natknę się na jakiegoś S C P. Fajnie jakby to sto siedemdziesiąt trzy był, bo to jest taka basic podstawa. A też mam ten pasek mrugania po coś. Jest ponownie radio i tyle. Jest taki dźwięk z mono. Dosłownie taki dziwny. Można przeklikać i się dubluje dźwięk. Oho, chyba coś strasznego teraz będzie. O, ty w dupę, dobra, to trochę się przestraszyłem. Jest łazarz. Jest łazarzowa muzyka. Strasznie wolny ten łazarz. No przyznam się szczerze, bez bicia, że się przestraszyłem, no nie będę was oszukiwał. Ale gość w ogóle to jest z niego taki łazarz? Gra się zatrzymuje? Tak, zatrzymuje się. Z niego jest taki łazarz, że on nie przechodzi przez ściany. No zobaczymy, czy uda się mi uciec mu. Nie mam save'a, więc nie chcę za bardzo umierać. Jest losowo generowana placówka, też jest warte odnotowania. Czy słyszałem mrugacza?
Oj, okej. No tak, zapomniałem, że on w S C P Unity robi takie rzeczy. Ale czemu to jest takie... Ja dobrze skojarzyłem, ja nie widziałem wcześniej tej gry, widziałem jakiś tam jeden screen albo dwa. Ja sobie po prostu raz na jakiś czas wejdę na Game Jolta i sprawdzę, co słychać w trawie. Odpuścił? Chyba odpuścił. Ta. No dobra, no zlęknąłem się. O, tu się od, odpuścił. Więc jakby element strachu gra już ma za sobą. Nie wiem za bardzo, czym się sejwuje i to mnie tak trochę się boję, że nie będę mógł sejwować. A była opcja load w głównym menu, więc no nie wiem, przekonamy się. Heh. Tu byliśmy już. Mamy H P, no nie wiem, no póki co to jest jakieś, nie wiem, gorszy, młodszy brat S C P Unity i to taki ten gorszy brat. Pomieszczenie numer czterdzieści siedem takie same. No dobra, no jest podmiot S C P, no tyle dobrze. Czemu te drzwi otwierają się na zewnątrz? Jest piąte pomieszczenie z radiem. No, zapomniałem, jak ta gra się nazywa, przyznam <laughs> szczerze. O, o wilku mowa. No basic. Nie będę sprawdzać, czy możesz mnie zabić. Pewnie możesz. Jeszcze tylko, czy umiesz otwierać drzwi. A, w dupie już cię mam. Okej, no dobra. On znaczy on mnie, przepraszam. No widzicie, że to jest dosyć biednie. No są niby dwa S C P-ki, zobaczymy może, czy będzie jeszcze jakiś. Pomieszczenia są praktycznie takie same. Przyciski są takie same, korytarze są jak w S C P Unity Remake. Bugi są w tej grze. No, może w końcu coś znajdę. Instynktownie klikam F pięć, no ale tu nie ma save'owania. Okej, jakiś nowy pokój. Siema, nowy pokój. Kolejne radio. Jakieś dwa różne te. To jest zamknięte i to jest zamknięte. Wow. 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 Jest kontencik. A, przynajmniej wiem, że ta odnoga raczej, raczej nie tutaj. Oho, coś chyba zaczyna mnie znowu gonić. A nie, to jest ten stereo. To jest taki mono ambient, który słyszę tylko w lewej słuchawce. To chyba chodzi o to, że mam się go bać. Trochę się przestraszyłem, ale tylko trochę. Okej, jest X-Corridor. Znowu tu nawet nie będę wchodzić. To ten typ... Mamy chyba, nie wiem, trzy rodzaje pokoi. Spawn, ten... Gabor Honest Reaction. <laughs> No cóż, no dobra, no. Liczę, że w końcu coś znajdę, że ta gra nie może być taka pusta. Jestem ciekaw tylko, czy tu ktoś realnie pracował od S C P Unity, czy po prostu ktoś sobie uznał, siema, chcę zrobić grę jak S C P Unity. Nazwę ją S C P Enigma chyba, o ile dobrze pamiętam. Beka. To jest coś takiego, no to pewnie się łączy z tym wszystkim. Z każdej strony. Kolejny rodzaj pomieszczenia. Ilość pomieszczeń mógłbym zliczyć na jednym palcu. Znaczy na jednym. Nie na jednym palcu, tylko na jednej ręce. Dobra, no to tu jest mrugacz znowu. Oj, to, to trochę nieprzemyślane było. Sprawdziłbym, czy może mnie zabić, ale na takie testy jeszcze przyjdzie pora. To chyba miał być taki efekt, że wow, że mrugacz. Bo nie wiem, ja też bardzo zwracam uwagę na dźwięk gier komputerowych. Tu widzę w ogóle właśnie, że trzy czwarte dźwięków jest. Na przykład dźwięk drzwi jest. Dźwięk drzwi jest z Containment Breacha, w sensie zamykania drzwi, nie klikania.
Eee, ambienty są z Containment Breacha. No jest dużo takich wziętych rzeczy bezpośrednio. Tu widzę zsynchronizowana chmura tak, tak samo wszędzie. Tak samo wszędzie leci. Więc ciekawie, ciekawie. W ogóle dobrze poszedłem? Chyba ta. Trzeba się trzymać. Tak, dobrze poszedłem. Tu jest, wracam do tej innej strefy. Pff, to takie dziwne to. Młodszy brat, gorszy S C P remake, unity remake, Unity w ogóle, nie wiem, jak to się w końcu nazywało, szkoda w ogóle, że anulowali ten projekt. Może też jest me, ten, to może być też, kurde, demo bądź co bądź. Też nie ma się co tak, yy, nie ma się to też tak jakoś turbo przejmować, no bo to gra to może demo jest jakiś, albo jakiś early access, nie wiem, green light. A mam wrażenie w ogóle, że przeszedłem całą mapę już. Tak swoją drogą, więc jak natniemy się na łazarze, to damy mu się złapać, bo jestem ciekaw, co mi może łazarz, łazarz zrobić. Czy jest może jakiś swego rodzaju wymiar łzowy. Na pewno wizualnie gra nadrabia, no i jest ładna, to nie, nie można tego od, odjąć, że jest ładna, no, bo jest ładna, no. Yy, tam jest spawn chyba. Zobaczymy, czy to był jeszcze jakiś koridor może na spawnie. Nie, tam jest po prostu spawn. Więc mam wrażenie, że przeszedłem całą tą... No chciałbym tego łazarza znowu spotkać. Fajnie, bo jakby się gdzieś tam napatoczył w tle. Słyszę znowu dźwięk w lewej słuchawce. W prawej nie słyszę, w lewej słyszę słuchawce. Są te dźwięki S C P-ków w tle cały czas. Ten sam typ pomieszczenia tutaj. Tu byłem, no właśnie. Nie wiem też za bardzo, jaki efekt chce twórca osiągnąć. Bo no, zrobienie kolejnej gry z kategorii wyłom przechowawczy. Bla, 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 bla. W ten sposób na mnie właśnie działa. Robienie kolejnej gry z kategorii wy wyłom przechowawczy, moi drodzy. O, dobra, siema. Coś stanie, jak mnie zabijesz. Test it out! Siema. No, co się robi, many? Tego dźwięku nie znałem. Game over, load, main menu. No to load dajemy. Nie ma opcji load, bo nie zapisywałem, a nie wiem, jak się save'uje, bo nie ma nic w kontrolcach. Load nie mogę, continue też nie mogę, new game. Gaborowa, ty teraz przez dwa Y będzie start. S C P Enigma. No, skojarzenie z S C P Unity nie było przypadkowe, tam nie ma co iść. No i co, i mamy nowy seed, pewnie no, inaczej ułożone pokoje. Raczej nie nowe pokoje, bo paradoksalnie trochę lubiłem tą liniowość w S C P Unity. Ona tutaj w uniwersum S C P potrzebowało mimo takiej gry. Dobra, no to co? Aż mnie zacznie łapać ten. Właśnie, chciałbym jeszcze coś sprawdzić. Aż mnie zacznie gonić sto sześć, bo chcę jeszcze sprawdzić, czy może on to jakiegoś łzowego zabierać coś. A tak to sobie podbiegnijmy jeszcze do rady tutaj na starcie. Nagrywana na Twitchu, Twitch T V slash Gaborowaty, link w opisie i do gry, i do Twitcha. No ale ta gra daleko ma do S C P Unity, to na pewno. Dobra, chcę tu wejść, bo co, co oni tutaj na radiu gadają?
To tyle? Stracili kontakt z jakimś tam posterunkiem obrony, ochrony? No mówię, czasami są te ambienty. Ale to absolutnie nie jest ambient z kategorii S C P sto sześć, którego tak bardzo zaraz chcę spotkać. No i mówię, no nie wiem, jaki jest cel twórcy. No gierka jest, ile ona, trzysta mega waży? Na Game Jolcie z Afriko. No jaki taki test i w ogóle chyba S C P Unity też zaczynał od Game Jolta, I guess, tak mi się wydaje. Chyba. I w formie takiego demo to jest spoko ciekawostka. No może ktoś będzie się starał zrobić coś na wzór S C P Unity. Było kilka takich gier, kurde, singleplayerowych, no ciebie akurat nie chcę znać. Fajnych, które... To w ogóle ten City jest, się zrobił nowy, bo ja tak kojarzę ten układ pomieszczeń. To było akurat trochę straszne, ambient, którego nie znałem. Yy, które faktycznie się fajnie prezentowały. O, siema. No i co? A, uderzył mnie i zatruł mnie w ogóle. Okej, okay, czy on nie przenosi do łzowego, o dziwo. Uderzył mnie i mnie zatruł, ale nie mogę się jakoś uleczyć. No i zobaczymy ile... Zadał mi dziesięć obrażeń hitem. Zobaczymy, jak trucizna zadziała. Też nie jest jakieś trudne do wyminięcia. Modelu nie kojarzę, bo zrobili własny. Krwawie! Dobra, a czy dla niego śluz mi spowalnia? Nie, nie spowalnia. Czym czy ja tak będę krwawił, to aż zero procent. Weź mi uderz jeszcze raz. Make new gasp. No, spoko. A no znikł jeszcze, ale to ta trucizna mnie chyba walnie. No krewa mi leci. I są inne, różne wzory są krewy. Znaczy to są już te chyba dwa są tylko. O, zaczynam mdleć przez ten właśnie, spowalniam się przez utratę krwi i umarłem. Ale to też nie ma żadnej mechaniki, które, która kurde nie mam ekwipunku, żeby się zabandażować. Nie wiem, dziwna gierka. W sensie no taka siema, chcę mieć S C P Unity remake. Mam S C P Unity remake w domu. S C P Unity remake w domu wygląda w ten sposób. Ni zła, ni dobra, na pewno jako podstawa do, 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 do jakiejś tam, wiecie, yy, szeroko pojętego dalszego eksploatacji S C P remake czy coś, no to buja. A czy to jakoś pyknie dalej, to czy nie, to nie wiem. W każdym razie link do gry macie w opisie, nagrywałem na Twitchu, Twitch T V slash Gaborowaty, link również w opisie. Mówi do was Gabor i widzimy się już w kolejnych odcinkach, filmach, streamach. Hejka, yo.